Ja witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, ja jestem Shepard, a to co widzicie tutaj to jest kolejny odcinek, oczywiście z Minecrafta, moi drodzy. Mówiliście, pisaliście, prosiliście, także jest. Nie robię wam tutaj w żaden sposób na złość nagrywając tego, nie robię wam w żaden sposób teraz łaski, że to nagrywam. Absolutnie i broń Boże. Znaczy nie, mówię teraz serio akurat, że naprawdę tak jest. Dlaczego nie ma Minecrafta? W sensie już ostatnio mówiłem z wielu <laughs> różnych powodów, dlaczego nie ma tego Minecrafta i tak dalej. I jakby dalej to podtrzymuję, <laughs> niestety. Stety albo niestety. O, widzicie? No idealnie, dobra. Minecrafta nie ma z bardzo wielu różnych powodów, między innymi też takich, że po prostu są pewne sprawy i rzeczy, które ja po prostu nie za bardzo... A, to akurat sobie weźmiemy. Breaking Infinity, no właśnie. To musimy tutaj wziąć, to musimy tutaj wziąć. Wiecie co, ja sobie jednak mimo wszystko Ice Bomb Alpha 84 to sobie na wszelki wypadek weźmiemy, ponieważ nigdy nie wiadomo, kij wie, co tam i o co może chodzić w grze, tym bardziej w Twilight Forestie. Wracając jeszcze raz, oczywiście nie ma Minecrafta z bardzo wielu różnych powodów, takich również i też ponieważ, że po prostu ciężko się go w tym momencie nagrywa. Mamy sobie teraz taką serię właśnie z Sylwestrem i tak dalej, więc może po prostu zrobimy sobie tak. Kurde bela. Powiedzcie mi, tylko to musi być zrobione w taki sposób, że ja muszę wiedzieć, że wy będziecie chcieli, żeby to było. Powiedzcie mi, moja droga załoga, czy chcielibyście na przykład we wtorki, czyli zawsze wtedy, kiedy wychodził Minecraft, to teraz wychodził do tej pory Satisfactory, żeby w ten dzień były dwa filmy. Minecraft i Satisfactory. Dajcie znać proszę w komentarzach pod filmem, bo to jest istotne, to jest ważne. Pamiętajcie, wasze głosy są decydujące. A właśnie, wracając oczywiście, <laughs> moi drodzy, zapraszam wszystkich do, jeżeli osoba jeszcze tego nie robisz, to zapraszam cię do subskrypcji. Zapraszam cię oczywiście do subskrypcji. Gdzieś pasnie sobie dzwoneczek powiadomień, żebyś przy okazji jeszcze zaznaczył sobie tam opcję, że zawsze chcesz otrzymywać powiadomienie, ponieważ gwarantuję ci, że zawsze chcesz je otrzymywać.
Dobrze, moi drodzy, oczywiście troszkę bez przedłużania, pod ostatnim odcinkiem było 140 chyba łapek w górę, a umówiliśmy się tak, że co 60 łapek w górę będzie jeden lucky block, w związku z tym, jeżeli chcielibyście, żebym przeżywał coraz większe męki w tej grze i żeby było fajnie wam to oglądać, a ja żebym cierpiał tu i w ogóle, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić faktycznie łapkę w górę, jeżeli wam się oczywiście spodoba, jeżeli nie, to zapraszam do opakowania w dół. Wszelkie potrzebne linki znajdują się oczywiście w opisie tego filmu.
26, July 23rd. Hope everyone's doing well. Black Page.
Lak 0. Wszelkie potrzebne linki znajdują się oczywiście w opisie tego filmu, jak w Instagramie, Facebooki i tam też właśnie was bardzo serdecznie zapraszam. Dobrze, moi drodzy. Otwarliśmy sobie za ten czas dwa lucky bloki, tak samo, znaczy tak jak być nie powinno, także sobie tutaj odłożymy Fire Resistance, to akurat nie, ale możemy sobie tą regeneracyjkę wziąć, wiecie, to w sumie będzie dość, aha, instant damage, to nie, ale sobie to weź, sobie, oczywiście, sobie to weźmiemy. Tu mamy tak, oczywiście przeteleportujemy się magią i tak dalej, ponieważ myślę, że do Królowej Lodu, <laughs> haha, byłoby dość ciężko iść, dobra. Czyli dostaliśmy się tutaj. Mamy wszystko to, co powinno być. Mamy kolejnego bossa, z którym będziemy się dzisiaj mierzyć. Mam nadzieję, że będzie on prosty. O. Dzień dobry. Czy ja mogę w ogóle sobie to rozwalić? O. Aurora Block. On też tak jakby... A, bo to są różne kolory tego, czyli to ma tylko taki blok, tak? Myślałem, że nie wiem, że będzie się też tak mienić fajnie, ale widzę, że nie. No dobra. Dzień dobry. Ja tu przyszedłem posprzątać? Okej, tu nic za bardzo nic nie ma. O, widzę tu parkiery. O, parkurować będziemy się, świetnie. Nienawidziłem nigdy parkurów na tych wszystkich serwerach minecraftowych. Boże, to było jedno z tak irytujące, bo ja tego nigdy nie potrafiłem robić i zawsze zazdrościłem tym osobom, które to po prostu tak o se robiły tak pyk, tak o i zrobione, nie? Opa. Właśnie, jakby... O, widzisz, dało rady. O, ej, mordo, mordo, dobra. Pickens, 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 pickens. Nie, pyk, pyk. Dobra. Okej, przepraszam, trochę tu zniszczyłem ci królowo lodu, ale... Wow. Wow. O! To my tu... O. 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 O.
Bardzo świetnie. Bardzo świetnie. Mamy tu wszystko to, czego byśmy potrzebowali. Co to za dźwięk jakieś? Jezus! Jesus. Się przestraszyłem. Arctic Hood. Co? Diable like leather armor. <laughs> Ale śmieszne. Dobra. Dzień dobry. Jezus, ja się znowu zacznę gubić w tym cholernym... A! Jezus! To! Ależ ja się przestraszyłem. <clears throat> Przepraszam, teraz będzie pisać, Shepard, musiałeś tak udrzeć. Tak, musiałem. O! Tu coś jest. Wiecie co, nie wygląda to za bardzo, jakby to miało być tak zrobione, tak wam szczerze powiem. Jakby coś tu... Coś jest ewidentnie nie tak. I nie wiem w sumie, od czego to zależy. <clears throat> Jakby... Co? Ciężko powiedzieć. Szczerze wam powiem, o co tu chodzi w sumie. Nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę. Okej, jakaś kolejna wieża. O! Proszę bardzo. Ice. Czym się różni? A, to jest packed ice i ice. <laughs> Królowo. Królowo lodu. Bo musisz się pokazać. Bo inaczej to... Jezus Maria, szukanie niektórych tych bossów jest problematyczne, chciałem powiedzieć, ale widzę, że... Czemu to jest piasek? Weź, wypad. Pokaż mi ten. Jak on w ogóle wygląda?
Szału nie robi, no. Ale dobrze, fajnie, że jest. Cieszę się niezmiernie, dobra. Co tu robi jakaś owca? O co chodzi? Jakaś zagadka, czy coś? O, <laughs> hihi. Uuu, nice. Uuu, nice. Uuu, nice. Uuu, nice. Róże? Dobra, weźmy róże. Aha. Czy będzie to znowu kolejny ślepy... Tak trochę wygląda to powoli. Wróćmy się. Mamo. Nie. Pekens. Tu, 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 tu. Okej. Także fajnie, że mamy sobie tutaj te... Co to jest? Co to jest? Tutaj coś w tym jest? Coś? Aha. No nie, no też mógłbym tam iść, ale po co w sumie? To tak jakbym trochę zcheatował, a to nie to chodzi, żeby tutaj cheatować, tylko to ma normalnie mnie doprowadzić do, wiecie, do królowej śniegu, lodu, etc. Chypaj. Dobra, tutaj byłem. Muszę się wrócić do jakiejś tam sali. Ała. Mamo. Uuu. O. O! O Jezus! Sztychamie nędzny. Dobra, tutaj ewidentnie... Aha, coś tu się chyba <laughs> zabiło. Dobra, tutaj chyba nie mieliśmy iść w takim razie, czyli może powinniśmy gdzieś iść tutaj. A, wyżej możemy iść jeszcze, okej, dobra. To chodźmy wyżej w związku z tym. Czyli jakby zwiedziliśmy chyba jakąś taką jedną część, tak? Dobrze. Dzień dobry. To tyle? Jakby... Momencik, sprawdzę tylko. O! <laughs> A dzień dobry. <laughs> Okej, dobra. W związku z tym idziemy dalej.
Nie jesteśmy nawet w połowie. Dobra, więc wspinajmy się zatem dalej, to troszkę pocheatujemy. Szukanie czasami tego bywa bardzo wkurzające. Rala. Uuu. O co tu chodzi jakby? Carry on, carry on. Wow. Tak poczułem się co najmniej jakby... Ej, ale patrzcie, to zmienia kolory chyba od zależności od... Nice. Możemy sobie z taka wziąć tego. Chcę trofeum już tej królowej. Chcę zobaczyć jej głowę. Na mojej ścianie. A! Dzień dobry. Dobra, musimy to szybko sprawdzić. A, Jezus! Nienawidzę was. <clears throat> Ktoś się zadarł? Słyszeliście coś? Ja nie. Totalnie, absolutnie. Dzień dobry. O! Patyki. Akurat to się przyda. Aha, no to jest ice. Weźmy sobie ten ice. Arctic Fur. Weźmy sobie ten Arctic Fur. Aha, bo to chmura po prostu jest. No dobra. I znowu to. Może po prostu ja sobie mam tutaj, wiecie, jakby samemu zrobić taką jakąś ścieżkę. Pyk. Nie ma sprawy. Pokażę wam, jak się tutaj na tej jakiejś Arktyce robi schody. Tak prawdziwi ludzie robią schody. Moglibyście zaimplementować to, wiecie? Bo tak kiepsko widzę u was z tym. Akurat. O. Nic nie widzę. Aha. Okej. Dalej w chmurach. A tam co jest? O.
O! A gdzie... Uuu. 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 Na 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 na. Dobra, to możemy wydupić, jak to jest zepsute. Dobrze, no ja mogę się tak przebijać, no nie ma sprawy. Jakby... <laughs> Myślicie, że... <laughs> Pliska. Pliska. Ja se dam radę, spokojnie. Patrzcie, tutaj pyk. Pyk. Halo? O! <laughs> Dotarliśmy chyba do jakiegoś końca. Wow! Wow, a gdzie ja jestem? Wiecie, gdzie bym strzelał, że jest królowa? Nie chciałbym stąd spaść. Tu, <laughs> jakby największe, nie? No to... A, dlatego tu są! Dlatego ja tam słyszę co chwilę te owce. Wow. Zniszczymy troszkę ten pałac. <laughs> Pyk, proszę bardzo. Ale przynajmniej przy Urgastach było tak, znaczy przynajmniej właśnie miałem powiedzieć, że bardzo dobrze, bo przy Urgastach przecież było tak, żeśmy się tutaj tak przebijali, a te cholerne gasty zlatały, tylko strzylały do mnie jak do... No w sumie jestem Polakiem, ale strzelały do mnie, kurde bela, a tutaj się nie dało. No nie dało się, no nie dało się. Dobra, musimy, stety, no niestety, niestety, jakby chciałbym inaczej, ale no niestety, no widzicie, jak wygląda sprawa, no życie bywa czasami pełne zaskoczeń. O, na 100% na to musi być. O, na to musi być najwyższe G, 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 G. O. O. Jak ktoś mi powie, że to nie jest tu, to się zdziwię. O. <laughs> Parkour na lodzie, <laughs> Chryste, no nie wiem. Może tam. A! Królowo? Już idę. O! Snow Queen. O! O! Co to? O! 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 Pomocy!
Masz po ryju. Ty! Nie, nie wolno. Nie, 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 nie. Ała, o nie, zaraz leci. Chodź na dół, chodź na dół, cwaniaro. Chodź na dół. Ha, widzisz. No dawaj. Dawaj, no. Jezu, chciałem coś powiedzieć, ale... O nie! <laughs> Ha, ha. O, dobra, trafiła się jednak, fuck. O, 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 o. O, pyk. Jesus Chrysler, nie mogę. Pyk. A! A! Kurde, jak to odbijasz ty? Haha! Co teraz? Nie, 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 królowo, królowo. Przepraszam, przepraszam, okej, dobra. A, jednak nie przepraszam. <laughs> Masz ci. Na ryj, na ryj! A! Na ryj! A! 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 O, o. O, pyk. Dawaj, dawaj, chodź. Chodź, chodź, chodź. Alby heada wyrywała. A? I co teraz? Haha, oj. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze. Dobra, tu się przedarł jeden mój. O nie, o nie, nie, nie. Zleci zaraz, zleci zaraz. O! No nie mogę. No, ile ci jeszcze życia zostało, ty? Cholera. A, dobra. Gdzie ty jesteś? Co ty robisz? Dziwna jakaś jesteś, mordo. O! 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 Nie, nie. Nie. No, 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 dobra. Jest, doszła, została. Już, jeszcze troszkę. Nie. Nie. Chodź, no chodź.
Seconds. No nie. <laughs> To się jeszcze odbiło tak chamsko. No, no chodź tu. Ach. No. No nie. O! Tu 100! Jest! Tak! Seeker Bow! No, nie wiem co to, ale zapewne super. Wydupcaj. Ty też. Snowball. Błagam. Yes! Snow Queen Trophy! Tak! O. O co chodzi z tymi? Czy one są jakieś lepsze, czy coś? Aha. Aha. To tyle? Aha. Okej. Jakby... No okej. Dobrze, <laughs> ale moi drodzy, w takim razie myślę, że będziemy się powoli żegnać w związku z tym. Niewątpliwie fajnie było dzisiaj i w ogóle i w szczególe, także pamiętajcie o tym, żeby tam skomentować, tudzież zostawić łapkę w górę, etc., etc. Pamiętajcie, żeby to zrobić, bo jak nie, to nie wiem, to dopadnie was królowa lodu i zrobi wam śnieżkę na przykład. I tego typu sprawy, także możecie zapytać, Shepard, co teraz robisz? A ja bardzo odpowiem wam bardzo prostą sprawą. Ogólnie to zbieram sobie to, ponieważ te bloki są bardzo ładne i zmieniają w ogóle kolor, co mi się bardzo podoba. Ja bardzo chętnie sobie to wezmę i bardzo chętnie sobie do swojego oczywiście małego pałacyku sobie wezmę i jak będę robił muzeum właśnie Twilightowe, to oczywiście znajdzie się tam też i to, także bardzo fajnie. A tymczasem, moi drodzy, ja wam bardzo przeserdecznie dziękuję za ten dzisiejszy odcinek. To był kolejny odcinek właśnie z Minecrafta. Ja byłem Shepard. Do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa pa!
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.